Zapraszam i serdecznie. W każdą niedzielę przygrywa kapela Bartla. Mnóstwo ludzi siedzi na tarasie, podziwia biebrzańską przyrodę. Zapraszam Państwa, za chwilę otworzymy drzwi. Przede wszystkim jest tutaj cała scena Biebrzańskiego Parku Narodowego i ptaki.
Koncert niezły.
Koncert niezły. No, w przyszłości mamy zamiar wybudować sporą wieżę widokową, do tego się przymierzamy, to nie jest łatwe przedsięwzięcie. I w tym momencie, jak będzie tutaj wieża, to naprawdę widok będzie no, zapierający dech w piersiach. Widzisz, że mamy bardzo dobrą kuchnię. Widzieliście panowie nasze złote ręce, które to wszystko robią. Widzieliście Państwo szefa kuchni. Wspaniałe naprawdę ręce, które potrafią połączyć tradycję z taką nowoczesną kuchnią. Więc tu mamy taki sznyt dobrego, najlepszego naprawdę, najlepszej kuchni, bo pan Janusz kiedyś szefował w hotelu Wiktoria w Warszawie, był szefem kuchni, więc tutaj od wielu lat się sprowadził i pewne standardy wprowadził, z których korzystamy, a z drugiej strony mamy panie, które z nami wiele, wiele lat pracują, których ręce potrafią naprawdę wszystko. To są złote ręce, potrafią więcej niż jeden przereklamowany kucharz. Co dzisiaj polecamy?
No właśnie. Karta bogata.
Jest dwóch panów, dlatego polecam dla jednego pana świetną zupę rybną, naszą firmową, gotowaną na bulionie rybnym z filetami z ryb biebrzańskich.
Świetna zupa rybna w dworu Bartla, Goniądz.
Naszego
Proszę Państwa, zobaczcie, ile fileta. Normalnie jest ogrom.
wyrazista, smaczna.
Bardzo mi smakuje.
A dla drugiego pana proponuję żur na wywarze chrzanowym, doskonała receptura naszego szefa kuchni, na pewno oryginalna.
Mam za zadanie wypromować województwo podlaskie.
Jasne.
Potrzebuję tutaj dania takiego.
To, co się świetnie sprzedaje, to, co klienci chwalą, to burger z jelenia, ale tym razem zaproponuję Państwu nie burger z jelenia, ale pierogi z jeleniem. Bardzo dobre, na pewno warto. No i coś z ryby, to czyli nasz królewski polski sandacz na sposób szefa kuchni. No i zaproponuję Państwu oczywiście wspaniałe dwa desery, które niezmiennie cieszą się wielką popularnością i ludzie specjalnie przyjeżdżają, czyli nasza słynna szarlotka na ciepło oraz sęgacz z lodami malinowymi. Żadna dobra restauracja, która chce mieć w ofercie polską rybę, nie może sobie pozwolić na tego, żeby z tego sandacza nie mieć. To jest królewska polska ryba, jest to ryba rzeczna, znajdujemy się nad rzeką Biebrzą.
Jest to bardzo delikatne mięso, świetne do obróbki, bardzo smaczne. To jest taki rzecz, który każdy dobry szef kuchni, każda dobra restauracja musi mieć. Zapraszam. Naprawdę robimy tego sandacza, podajemy go na szpinaku, ze szparagami, na sposób hiszpański i na wiele, wiele innych sposobów.
Proszę Państwa, przepraszam, że z pełną buzią rozmawiam. Pierwszy raz mam okazję próbować pierogi z jelenia. Jest to wyjątkowy smak, ale też ciasta, nie tylko samej dziczyzny. I to w połączeniu z żurawiną jest wspaniałą ucztą kulinarną. Ja nigdy czegoś takiego nie jadłem. Nigdy tego nie widziałem w innej części naszego województwa pięknego, ale to spotkacie w Goniądzu. Piękny, piękny ten Goniądz, bo leży nad rzeką Biebrzą, w samym centrum, można powiedzieć, Parku Narodowego. Wspaniałe miejsce dla miłośników przyrody, dla miłośników kulinariów, przede wszystkim kulinariów, no i dla miłośników aktywnego wypoczynku. Ja bardzo, bardzo gorąco rekomenduję, ale pierogi to jest tylko jedna niewielka część z naszej karty. Proszę Państwa, zobaczcie. Babki ziemniaczane, placki, kartacze, dania regionalne, lokalne, to wszystko znajdziecie w tym wyjątkowym miejscu, czyli w dworze Bartla. Bardzo dziękuję.
Jeśli chcesz, żeby snu nadszedł kres, jeśli dzień zbudzić chcesz
Chcę przytulać ciebie już od rana, tulić twoje włosy jedwabne, kochana, patrzeć w piersi twojej, lekkie falowanie, zwabić promień słońca w twych oczach.
w naszym niebie,
Nad ranem będę tulić ciebie, skarb najcenniejszy w deszczu kroplach za oknem, wypatrywać tęczy wszystkiej wiosny, kwiaty zakwitną dla ciebie.
przytul mnie, za oknami znów deszcz, lecz wiosennie nam jest w naszym niebie.